Dzień dobry w niedzielę, witam Was. Dzisiaj pomyślałam sobie, że wpadnę do Was z makijażem, bo dawno mnie tutaj z makijażem nie było. I tak sobie pomyślałam, że taki zupełnie delikatny makijaż na niedzielę. Taka moja propozycja w fiolecie. Troszkę tam bakłażanu, taki ciemniejszy kolorek. Dzisiaj będą trzy kolorki i myślę, że je można właśnie fajnie, różnie sobie łączyć. Dołączyłam je sobie do swojej paletki do konturowania i ostatnimi czasy właśnie są takim moim ulubionym zestawem, który w zasadzie codziennie sobie na oczko nakładam, tylko w różne sposoby. I dzisiaj rozpoczniemy sobie od dużego pędzelka i nałożymy ten jaśniutki cień biszkoptowy na całe oczko. On fajnie tak nam rozjaśnia powiekę, też wyrównuje przy okazji koloryt. Jak mamy te nasze żyłki, to one też wtedy są mniej widoczne. I tutaj oczywiście rozświetlamy też nasz kącik, więc tutaj na dół, na dolną powiekę przenosimy. Ten biszkoptowy cień też jest fajny, jeżeli na przykład coś nam nie wyjdzie, to on taki jest korygujący. U mnie najwięcej się go zużywa. To jest cień, który najszybciej się kończy, bo ja go właśnie lubię jako taką bazę pod makijaż oka stosować. I właśnie jak gdzieś coś mi za ciemno wyjdzie, to tym biszkoptowym jak sobie zrobię, to zawsze daje to radę. I teraz właśnie ten bakłażanowy kolorek. I tutaj w samym kąciku go wklepuję. Mamy taki ciemniutki kącik i tutaj na dolną powiekę jako przedłużenie i też przy okazji zagęszczenie linii rzęs. Cześć Gosiu. I drugie oczko to samo, czyli wklepujemy. Ja też za bardzo go nie będę sobie rozcierać, tylko dołożę właśnie ten jasny fioletowy, taki wrzosowy, można powiedzieć, że wrzosowy taki kolorek.
O. I taki ciemniutki bakłażanowy kolorek. <laughs> Nie. <laughs> Nie malujemy barw narodowych. O, aczkolwiek mogę zrobić sobie czerwoną kreskę. W sumie do tego bakłażanu fajnie by wyglądało. Chyba muszę zmienić plan, Gosia, w takim bądź razie. Zobaczymy. Ok, i teraz skośnym pędzelkiem nałożymy sobie ten wrzosowy odcień. Tutaj w tą ruchomą powiekę i zblendujemy troszeczkę tutaj z dołem. Ja dzisiaj na opak. Zamiast rozpocząć od tego, to rozpoczynam od końca. O. I takie przydymienie na oczku. I tutaj teraz delikatnie ten ciemny blenduję. I drugie oczko na tą właśnie nieruchomą część powieki. I troszeczkę tutaj na dół. I blendujemy z tym ciemniejszym odcieniem. Także troszkę, troszkę w fiolecie, ale może faktycznie do tego czerwona kreska by fajnie wyglądała. Troszkę dół rozetrzemy. O. I takie widzicie, zupełnie, zupełnie delikatne. Teraz, Gosia, mnie zaintrygowałaś i muszę chyba tą czerwoną kredkę sobie wyjąć. I zrobimy sobie czerwoną kredką kreskę. A co? To jest konturówka do ust. Ona jest też wodoodporna, więc jeśli jesteś odważna, to śmiało można sobie właśnie tą kredką też robić kreski. Ona jest wodoodporna na fajnie. <laughs> Okej. Będę podpytywać. I zrobimy tą kreskę na całości, bo ona też tutaj fajnie będzie wyglądała z tym jasnym biszkoptowym kolorem. Muszę sobie tutaj naciągnąć, żeby ładnie poprowadzić.
No. Całkiem nieźle, Gosiu, wymyśliłaś. <laughs> I drugie oczko. Już ja nawet całkiem zapomniałam, że to już dzisiaj. Wszystkie mecze w zasadzie... Nie no, wczoraj nie oglądaliśmy. Wczorajszego meczu nie oglądaliśmy. Ale tak to w zasadzie wszystkie. Tu mi nawet taka mocniejsza wyszła na tym drugim oku. Więc tu trzeba troszkę pogrubić. I troszkę i przedłużenie kolorystyki na dole. Ja sobie wezmę troszeczkę tym pędzelkiem do brwi. Delikatnie rozetrzemy linię. Ona wtedy też troszkę się przydymi od naszych cieni i nie będzie tak intensywna czerwień. Troszeczkę ją przygasimy. No to trzeba sprawdzić, może Gosia tobie też fajnie pasuje. Myślę, że czerwony pasuje generalnie każdemu, nie? Tylko no nie każdy się w nim czuje. Ja akurat nie lubię czerwień, w ogóle na ustach. Intensywne usta to jest coś, co ja bardzo lubię. O, i brewka wyczesana. I od razu ta moja luka tu zniknęła. I teraz wytuszujemy oczywiście tuszem Panorama. To jest mój ulubiony tusz, ze względu właśnie tutaj na tą końcóweczkę, która ma delikatne włoski i można sobie śmiało dolne czy takie króciutkie rzęski, które mamy, fajnie wyczesać. Więc to oko jest praktycznie całe, ładnie. Sobie wezmę lusterko, mam nadzieję, że Wam nie zasłonię.
O. I jak zawsze musiałam sobie maznąć, ale to nic. O, teraz je domazałam. Ale to nic, zaraz weźmiemy, wyczeszemy. Pamiętajmy, żeby właśnie te początki tuszowania zawsze te rzęsy od samego dołu pociągnąć, to one będą właśnie fajnie wydłużone i rozdzielone. Nie będziemy miały wtedy efektu takich sklejonych rzęs. I teraz właśnie tą końcówką jesteśmy w stanie sobie tutaj te nasze malutkie rzęski też ładnie podkreślić. I też właśnie te dolne rzęsy też fajnie się maluje tą samą końcóweczką, bo ona fajnie dociera do tych krótkich rzęsek i je podkreśla ładnie. O. Bardzo fajny pomysł, Gosia, miałaś normalnie. Ja już malowałam sobie, ale z brązami jak robiłam, to robiłam czerwoną kreskę, ale tu z tym bakłażanem jeszcze tego nie robiłam. Serwetka by mi się przydała. O, coś tu mi właśnie zamiast sobie najpierw to wyczesać, to ja sobie najpierw zrobiłam brewkę. O, na wiele sposobów i zaraz pokażę Wam właśnie, jak to jest z tym naszym biszkoptowym cieniem. Dorzucimy go sobie tutaj i zaraz, zaraz nam zniknie. O! I proszę bardzo. I nie ma. Także pamiętajmy, żeby właśnie szczoteczka była czysta. Najpierw oczyśćmy miejsce, gdzie tym tuszem sobie zrobiliśmy, a potem czeszmy nasze brwi. <laughs> I teraz jeszcze, to może jak już mamy czerwoną kreskę, to od razu zrobimy sobie czerwone usta, ale właśnie z dodatkiem konturówki.
Pamiętajmy właśnie, żeby zawsze najpierw tutaj ten łuk zaznaczyć i delikatnie po konturze. Ja sobie zawsze też troszeczkę na usta nakładam konturówki, nie tylko na samym obrysie, bo w taki sposób przedłużamy też trwałość naszej szminki. O. I do tego czerwony błyszczyk w odcieniu Ferrari. Także będzie dziś na czerwono. A co? O, i taki zupełnie delikatny makijaż z czerwonym akcentem. Dzięki Gosi. <laughs> Także ja już jestem gotowa, mogę kibicować. Jeszcze trochę czasu zostało i to nawet sporo. <laughs> Także pewnie makijaż trzeba będzie jeszcze poprawić. Także życzę Wam cudownej niedzieli. Trzymajmy mocno za naszych kciuki. I miejmy nadzieję, że się będziemy cieszyć, nie? <laughs> Także cudownej niedzieli.